Cześć, witam Was bardzo serdecznie i to jest filmik, w którym pogramy sobie grę Alien Nations. Seria nosi nazwę Stara i zapomniana gra Alien Nations. Dobra. W poprzednim filmiku grałem na tej rasie. No i teraz zagramy sobie może na tej rasie. Będziemy tak po kolei. Ale w przyszłym filmiku raczej nie będę zmieniał rasy, będę cały czas na tym mieście grał.
Twoi ludzie są zadowoleni w centrum miasta.
O, mamy miasto.
W jednym z budynków rozpoczęto pracę.
O, i mamy to białe, to bardzo dobrze, ponieważ możemy postawić to. No nie mogę jeszcze, bo są tu drzewa i musiałbym odblokować ten teren. I tak, dzięki nim mamy żelazo. Dzięki temu terenowi.
Trwa wznoszenie budynku.
Okej. No to zrobię jeden budynek. Właściwie dwa budynki.
Trwa wznoszenie budynku.
I szkołę.
Trwa wznoszenie budynku.
To tak, to jest. Ojej. To tak, pierwsze początki są dość nudne, jak na tą grę, nie? Ale jak się już miasto rozbuduje i zaczną napadać tam inne rasy na to miasto, to naprawdę fajnie, jeszcze tam ambasadą będziemy się zajmowali, badaniami, wszystkim, to nie będziemy mogli nawet ogarnąć tego wszystkiego. Początki nudne, ale końce już są bardzo, bardzo ciekawe.
Ukończono budynek.
O, i mamy już pierwszy budynek. Z każdego mieszkania, z każdego budynku jest nowy tragarz. Tragarz. Zależy jaka rasa. No i tutaj mamy w mieście już trzech tragarzy, tragarzek. Jedna królowa i jedna budownicza. No. To tak wygląda, jak budowniczy buduje dom. Dziwnie. Tylko stuka młotkiem w jeden patyk i już się dom buduje, ale
Ukończono budynek.
na taką grę to jest super. Ta gra jest w ogóle bardzo stara. Szkoła. No wszystko jest, budowniczy przychodzi i budownicza. Dobra, co my tu mamy?
No i to tutaj będzie. Chyba potem jeszcze jeden domek sobie zbuduję.
Trwa wznoszenie budynku.
I kogoś będzie trzeba wyszkolić. I napiszcie w komentarzach, jaką pierwszą rasę mam atakować.
Ukończono budynek.
Pinmonów? Sajkisów? No, Pinmonów czy Sajkisów? Ja chyba myślę, że Pinmonów pierw. Ja bym atakował. Pinmony się bardzo nie lubią z Amazonkami. A Sajkisi są obojętni. Dobra. Co tak to będzie?
Szkolenie zakończone.
Szkolenie zakończone. <laughs> Fajnie. To już niech idzie ścinać drewno.
Ukończono budynek.
I jeszcze jeden budyneczek by się przydał.
Trwa wznoszenie budynku.
A tutaj drugi postawię, ale to nie teraz. Trzeba łowcę, kurde, bo jak mi zaatakuje jakaś rasa, to będzie cienko. Okay. 10 w motywacji i badania.
Szkolenie zakończone.
Ok. Dobra, i mi trochę jedzonka by się przydało. Bo mamy. Czekaj. Ile kakao trzeba zmienić? A to nie, to jeszcze nie będę tego robił. 17 żywności. Ok. Ciasteczek na razie zero.
Ukończono budynek. Szkolenie zakończone.
No i górniczy, ok. Mamy już górniczkę. Gdzie mamy skały? Teraz nie, dobra, zostań. O, jest jakiś kamień. Dobra, już mamy 4 drewka i 15 kamienia. To zbudujemy sobie powoli tutaj domek.
Trwa wznoszenie budynku.
Ok. I to będzie tak fajnie wyglądało.
Później tu może dwa magazyny. O, tu i tu.
Potrzebujesz drewna.
O, zobaczę się właściwie. No, drewna mamy mało. Żywności jest coraz więcej.
Twoi ludzie chcą gospody wojowniczej.
Jeszcze nie ma. Albo tu gospoda. No dobra. Ile tam z żywnością jest? Twoja nacja prowadzi się średnio. Przestępczy 0, stan domów 100%, domy w mieście są dobrze chronione. Twoja nacja rozwija się i postępuje. Spożycie jedzenia 3%, produkcja żywności 2%.
Ukończono budynek.
Twoja nacja jest dobrze zaopatrzona. Inne potrzeby, karczma, gospoda. Dobra, ukończyli już budynek. Ukończyłem, to ja nie będę stawiał kolejnych. Teraz by się przydało szkolić z dwie te. Jest 500, 350. No i dół. 1000, nie, 10 tysięcy. Dobra. To tak to jest. O, tam jeszcze mamy trochę kamienia. W kamieniu mamy bieda, a tutaj jest jeszcze dużo.
Szkolenie zakończone.
To nie jest aż taka bieda. No, miasto już następuje. Właściwie wioska. I chyba zmienię nazwę. Tak, nazwę. Na jaką by to zmienić nazwę? Czekajcie, najpierw jak się zmieniało nazwę? Wiedziałem, że się jakoś tak zmienia.
Twoje magazyny są pełne.
A to z żywnością to nie. To nie będę robił magazynu.
Szkolenie zakończone.
Tylko, o. On już. Ok.
O, chyba na mnie nie będzie napadało, bo już widzę, że mam te dość sporo łuczniczek. Dobra, jestem na plus 70. Nawias, nie wiem, o co chodzi z tym nawiasem.
Twoi ludzie chcą gospody wojowniczej.
Czekajcie, jak to się zmienia. A, dobra.
Spadł poziom zadowolenia mieszkańców jednego z twoich miast.
Oj tam, oj tam. A, bo jest... Kurde. Nie fajnie. A, mam już to. Dobra, nie. Też.